Pan stworzył człowieka z ziemi i znów go jej zwróci. Odliczył ludziom dni i wyznaczył czas odpowiedni oraz dał im władzę nad tym wszystkim, co jest na niej. Przyodział ich w moc podobną do swojej i uczynił ich na swój obraz. Uczynił ich groźnymi dla wszystkiego stworzenia, aby panowali nad zwierzętami i ptactwem. Dał im wolną wolę, język i oczy, uszy i serce zdolne do myślenia. I przy okazji powiedział, że kocha ich najbardziej na świecie, ale jeżeli zrobią coś, co mu się nie podoba, to będą cierpieli niewyobrażalne męki w piekle przez nieskończoność czasu i nic im nie pomoże. Przemiły gość. Wolna wola jest tematem do dyskusji od bardzo dawna i choć wydaje się, że to oczywiste, że sami podejmujemy swoje decyzje, na przykład ja zadecydowałem, że stworzę ten film, a nie jakiś Game Master, który steruje moją postacią, kazał mi to zrobić, to nie wiem, czy zgodziłby się z wami pewien ziomeczek ze starożytnej greckiej historii. Powiedzmy na potrzeby tej dyskusji, że kochacie swojego ojca i chcecie, żeby żył. Załóżmy również, że nie posiadacie żadnych seksualnych zapędów do swojej matki, to chyba całkiem normalne. Zgadnijcie, kto miał taki sam tok myślenia. Edyp. Jednak Edypowi przepowiedziano, że zabije swojego ojca i poślubi swoją matkę. Więc ojciec Edypa zostawił go w lesie, zakładając, że młody umrze, a przepowiednia się nie spełni. Jakby nie mógł po prostu go zabić. Tak się złożyło, że dziecko zostało znalezione i wychowane przez inną rodzinę. Kiedy Edyp wkroczył w dorosłość, dowiedział się o przepowiedni, jednak nie wiedział, że rodzice, którzy go wychowali, nie są jego genetycznymi rodzicami. Opuścił ich, ponieważ bał się, że spełni się przepowiednia. Jak ich obok nie będzie, to to się nie wydarzy, co nie? W przyszłości, w przypływie gniewu, zabił nieznajomego, a następnie poślubił wdowę po tym człowieku, nie wiedząc, że ziomek, którego pozbawił życia, był jego ojcem, a kobieta, z którą się związał, była jego matką.
It's time to stop!
I ta historia jest przepięknym przykładem tego, że mimo posiadania wolnej woli nie jesteśmy w stanie uciec od swojego przeznaczenia, ale jest to tylko historia. Dlatego może poszukajmy jakiegoś bardziej przyziemnego przykładu. Wyobraźcie sobie, że dopuszczacie się na kimś gwałtu. Chociaż wcale nie chcieliście tego zrobić. To znaczy, W momencie wykonywania czynności chcieliście, ale nie było to zgodne z waszymi przekonaniami, nie jesteście członkami sekty, nie byliście pod wpływem alkoholu ani innych środków psychoaktywnych, ale finalnie coś takiego się wydarzyło. Czy ktokolwiek by wam w to uwierzył? I czy to według was ma jakikolwiek sens? Cóż, poznajcie Domenico Mattiello, włoskiego pediatrę, który zajmował się dziećmi i był osobą lubianą i szanowaną. Taki całkiem znany lokalnie lekarz, którego możecie polecić znajomym, kiedy coś się dzieje z waszym dzieckiem, bo facet jest naprawdę solidny. I był taki solidny do czasu, kiedy w dwa tysiące dwunastym roku został wielokrotnie oskarżony o pedofilię w stosunku do swoich niepełnoletnich pacjentek. I wiadomo, pierwsze co przychodzi do głowy to, że bycie dziecięcym lekarzem jest idealnym alibi dla pedofila, ponieważ cały czas może być przy nich i wiele jego czynności można usprawiedliwiać. Tylko że znajomi i rodzice pacjentów Domenico wcale nigdy go za takiego nie uważali. Sam Domenico ciągle się tłumaczył, że nie wie dlaczego to robi, nie chce tego robić i czuje się jakby coś nim sterowało. Uwierzylibyście mu? Pewnie nie i w większości przypadków wylądowałby w więzieniu i był pogardzany przez innych ludzi, tylko że badanie rezonansem magnetycznym wykazało, że Domenico posiadał dziesięciocentymetrowego guza u podstawy mózgu, który zmienił jego zachowanie. Mattiello dosłownie czuł się, jakby ktoś nim sterował. Taka sama sytuacja wydarzyła się w dwa tysiące drugim roku nauczycielowi szkoły podstawowej w Stanach Zjednoczonych. Nagle zaczął wykazywać skłonności seksualne wobec swojej własnej kilkuletniej córki i został zresztą aresztowany za to. Badania wykazały, że miał guz wielkości jajka na części mózgu, która jest odpowiedzialna za podejmowanie decyzji. Kiedy guz zniknął, zniknęły również seksualne skłonności wobec córki. Jeżeli wolna wola istnieje, jak usunięcie guza może wpłynąć na podejmowane przez nas decyzje? Ale odbiegając od przypadłości neurologicznych, weźmy pod uwagę mnie. Tak się składa, że kilka miesięcy temu sprawdzałem mój mózg i nie posiadam tam żadnego guza, który by wpływał na moje zachowanie. Przed tym jak zacząłem pisać poprzednie zdanie, poszedłem do łazienki zrobić siku i zalałem zupkę chińską. W sensie nie tymi sikami. Teraz jak tak czytam ten scenariusz, to nie sikami. Po prostu zrobiłem siku, a, a potem zalałem zupkę chińską. Przecież to była moja własna decyzja. Stwierdziłem, że chcę tak zrobić, więc to zrobiłem. Nie jestem jakąś postacią w Simsach, którą ktoś steruje i mówi mi, co mam robić, a mi się wydaje, że to moje własne decyzje.
Knockout, pa knockout kick, kurwa, knockout punch.
Uff. Poszczał się! <laughs>
Tylko że badania pokazują, że może być inaczej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku doktor Benjamin Libet przeprowadził badanie przy pomocy elektroencefalografu, aby pokazać, że jesteśmy w stanie przewidzieć, że pacjent podejmie decyzję, aby się poruszyć. Wyniki pokazały, że około trzysta milisekund zanim pacjent stwierdzi, że się poruszy, jego mózg już wiedział, że to zrobi. I wyniki były takie same. Pokazały, że zanim stwierdzimy, że podjęliśmy daną decyzję, nasz mózg podejmuje ją za nas, w podświadomości, a potem dopiero nas o tym informuje, a my myślimy, że sami ją podjęliśmy. W podobnym badaniu pacjenci byli proszeni o kliknięcie w jeden z dwóch przycisków w losowym momencie, kiedy patrzyli się na zegar na ekranie.
I want you to watch the clock hand, which is rotating in this small clock in the center of the screen.
Mhm. Mhm.
And then at any time that you choose, when you intend and will to, I want you to press either this key or this key.
Mhm. Mhm.
Przy użyciu funkcjonalnego obrazowania metodą rezonansu magnetycznego wykazano, że dwa obszary mózgu badanych pokazały, który przycisk wcisnął już siedem do dziesięciu sekund zanim to zrobili. To badanie pokazuje tylko jedno, że kilka sekund przed tym, zanim stwierdziłem, że pójdę się załatwić i zrobić jedzenie, mój mózg podjął już tę decyzję za mnie. I jest to przerażające, ale takie są fakty. Jak ma się do tego wolna wola? Czy to jest tak, że nasz mózg podejmuje decyzję za nas, ale jest on częścią nas i po prostu nie myślimy tak o tym w ten sposób? Czy może jest to kolejny dowód na hipotezę symulacji? I ktoś albo jakieś A I steruje nami, a my myślimy, że to nasze decyzje. W końcu mamy fizyczny dowód. Udowodniliśmy to naukowo na podstawie aktywności naszego mózgu, że nasze decyzje i wszystko, co robimy, są podejmowane kilka sekund przed tym, zanim stwierdzimy, że sami je podejmujemy. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, bo jestem ciekaw, jakie wy macie zdanie na ten temat i nie wiem, dlaczego jest on tak unikany. Założę się, że ponad połowa z was nawet o tym nie wiedziała. Do następnego filmu, przyjaciele.